W tym szczególnym momencie, gdy świat wydaje się pełen niepokoju i niepewności, słyszymy delikatne pukanie do drzwi naszego serca. To niezwykłe pukanie, ale głos pełen miłości i współczucia, który przychodzi do nas prosto z nieba. Matka Boża, nasza najdroższa matka, stoi dziś u progu naszego życia, czekając cierpliwie, aż otworzymy nasze serca na jej obecność. Nie przychodzi z osądem ani z wyrzutami, ale z obiema rękami pełnymi łask i błogosławieństw, które pragnie nam ofiarować. Jej miłość jest jak ciepłe światło, które może rozjaśnić nawet najciemniejsze zakątki naszej duszy. Często w naszym codziennym życiu jesteśmy tak zajęci swoimi obowiązkami, problemami i troskami, że nie dostrzegamy subtelnych znaków jej obecności. Matka Boża nie krzyczy, nie domaga się uwagi w sposób gwałtowny. Ona puka delikatnie jak matka, która nie chce obudzić śpiącego dziecka, ale jednocześnie pragnie być blisko, aby je chronić. To pukanie może przychodzić do nas przez różne znaki. Niespodziewane poczucie spokoju w trudnym momencie, przyjazny uśmiech obcego człowieka, piękny zachód słońca, który zatrzymuje nas na chwilę, lub po prostu głębokie przekonanie, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Kiedy zastanawiamy się nad tym, jak rozpoznać jej obecność, warto pamiętać o słowach z Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie anioł mówi do Maryi: pokój Tobie, pełna łaski, Pan z Tobą. Łukasz jeden dwadzieścia osiem. Te słowa pokazują nam, że Matka Boża przynosi pokój i łaskę wszędzie tam, gdzie jest przyjmowana z otwartym sercem. Gdy odczuwamy w swoim życiu ten szczególny rodzaj pokoju, który przewyższa ludzkie rozumienie, możemy być pewni, że ona jest blisko. To nie jest pokój, który pochodzi z braku problemów, ale głęboki pokój, który istnieje pomimo trudności i który daje nam siłę do ich pokonania. Matka Boża puka do naszego serca szczególnie wtedy, gdy przechodzimy przez trudne momenty. Wie, że właśnie w takich chwilach najbardziej potrzebujemy jej macierzyńskiej obecności i wsparcia. Tak jak ziemska matka instynktownie wie, kiedy jej dziecko potrzebuje pomocy, tak nasza niebieska matka wyczuwa nasze potrzeby duchowe i emocjonalne. Nie musimy być doskonali, aby zasłużyć na jej miłość. Ona kocha nas takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi słabościami, wadami i grzechami. Jej miłość jest bezwarunkowa i nieograniczona, podobnie jak miłość jej Syna, Jezusa Chrystusa.
Często zadajemy sobie pytanie, dlaczego Bóg pozwala na cierpienie w naszym życiu. Matka Boża, która sama doświadczyła największego bólu, stojąc pod krzyżem i patrząc, jak umiera jej ukochany syn, rozumie nasze cierpienie w sposób, jakiego nikt inny nie może zrozumieć. Ona wie, co to znaczy mieć złamane serce, stracić kogoś najbliższego, czuć się bezradnym wobec niesprawiedliwości świata. Dlatego, gdy puka do naszego serca, przynosi ze sobą nie tylko pocieszenie, ale też głębokie zrozumienie naszego bólu.
Przyjęcie Matki Bożej do naszego serca oznacza pozwolenie jej na towarzyszenie nam w codziennym życiu. To nie jest jednorazowy akt, ale ciągły proces budowania relacji z tą, która została nam dana przez Jezusa jako matka. Pamiętajmy słowa Chrystusa z krzyża. Oto matka Twoja. Te słowa nie były skierowane tylko do świętego Jana, ale do każdego z nas. Jezus dał nam swoją matkę, abyśmy nigdy nie czuli się osieroceni, abyśmy zawsze mieli kogoś, kto będzie nas kochał miłością matczyną i będzie za nas wstawiał się u Boga. Czasami możemy mieć wrażenie, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane, że nasze prośby gubią się gdzieś w nieskończoności. Matka Boża przypomina nam, że każda szczera modlitwa dociera do serca Boga. W Kanie Galilejskiej, gdy zabrakło wina na weselu, Maryja zauważyła problem i zwróciła się do Jezusa. Nie prosiła dla siebie, ale za innych, którzy znaleźli się w kłopotliwej sytuacji. Tak samo dziś ona zauważa nasze potrzeby i zanosi je przed tron Boga. Jej wstawiennictwo jest potężne, bo pochodzi z serca matki, która pragnie szczęścia dla swoich dzieci. Wielu ludzi ma dziś problem z zaufaniem. Doświadczyli zawodu, zdrady, bólu, który sprawił, że zamknęli swoje serca na innych. Matka Boża rozumie ten lęk przed otwarciem się na kogoś. Ona sama musiała zaufać Bogu w momencie zwiastowania, gdy nie rozumiała w pełni tego, co się działo, ale powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego. To zaufanie nie było ślepe, ale oparte na głębokim przekonaniu o dobroci Boga. Ona uczy nas, że prawdziwe zaufanie nie oznacza braku pytań czy wątpliwości, ale oznacza powierzenie się Bogu pomimo tych niepewności. Dzisiejszy świat często mówi nam, że musimy być silni, niezależni, że musimy radzić sobie sami ze wszystkimi problemami. Matka Boża naucza nas czegoś przeciwnego, że prawdziwa siła płynie z pokory, z umiejętności przyjmowania pomocy, z zaufania komuś większemu od nas. Gdy puka do naszego serca, nie chce odebrać nam niezależności, ale chce dać nam siłę, która pochodzi z więzi z Bogiem. To siła, która pozwala nam stawić czoła trudnościom nie z własnej mocy, ale z mocą, która płynie z nieba.
Zastanówmy się przez chwilę nad tym, jak wygląda nasze codzienne życie. Czy znajdujemy w nim miejsca na ciszę, na refleksję, na słuchanie tego delikatnego pukania do naszego serca? Czy w pędzie codziennych obowiązków pamiętamy o tym, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga? Matka Boża przypomina nam, że nie musimy być busy, aby być wartościowi. Nie musimy ciągle coś robić, aby zasłużyć na miłość. Czasami najważniejsze jest po prostu być. Pozwolić sobie na chwilę ciszy, w której możemy usłyszeć głos miłości, który do nas przemawia.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Matka Boża objawiała się tak często w historii ludzkości? Dlaczego pojawiała się w Lourdes, w Fatimie, w Guadalupe i w wielu innych miejscach? Czy nie dlatego, że widzi nasze potrzeby, naszą zagubienie, nasz ból i chce nam pomóc? Czy nie dlatego, że jako matka nie może patrzeć obojętnie na cierpienie swoich dzieci? Jeśli czujesz, że nasza Pani troszczy się o ciebie w tym momencie, napisz to w komentarzach. Niech to będzie świadectwo jej miłości i obecności w naszym życiu. Dziękuję wszystkim, którzy kliknęli w ten film i poświęcili swój czas na tę wspólną modlitwę. Witam Was na kanale Świątynia Światła, miejscu, gdzie codziennie możecie otrzymywać modlitwy i błogosławieństwa. To miejsce zostało stworzone po to, aby każdy z Was mógł poczuć się bliżej Boga i doświadczyć Jego miłości w swoim życiu. Jestem wdzięczny, że mogę dzielić z Wami te refleksje i być częścią Waszej duchowej podróży. Matka Boża uczy nas również tego, jak ważne jest słuchanie. W dzisiejszym hałaśliwym świecie często zapominamy o tym, jak cenna jest umiejętność słuchania. Słuchania innych ludzi, słuchania swojego serca, słuchania Boga. Maryja była doskonałą słuchaczką. Słuchała słów anioła, słuchała potrzeb innych, jak w Kanie Galilejskiej, słuchała w ciszy swojego serca głosu Ducha Świętego. Gdy otwieramy drzwi naszego serca na jej obecność, ona uczy nas tej sztuki słuchania, która jest fundamentem każdej głębokiej relacji. W naszym życiu duchowym często koncentrujemy się na tym, co możemy dać Bogu, jakie ofiary możemy złożyć, jakie dobre uczynki możemy wykonać. Matka Boża przypomina nam, że Bóg przede wszystkim chce nas samych, nasz czas, naszą uwagę, nasze serce. On nie potrzebuje naszych darów, ale pragnie naszej miłości. Tak jak matka nie kocha dziecka za to, co robi, ale za to, kim jest, tak Bóg kocha nas nie za nasze osiągnięcia, ale za to, że jesteśmy Jego dziećmi. Matka Boża jest doskonałym przykładem tej postawy. Ona oddała Bogu nie swoje czyny, ale całe swoje życie.
Kiedy mówimy o tym, że Matka Boża puka do naszego serca, warto pamiętać, że nie robi tego tylko wtedy, gdy jesteśmy w potrzebie. Ona jest z nami również w momentach radości, w czasach triumfu, w chwilach szczęścia. Chce dzielić z nami każdy aspekt naszego życia, tak jak każda matka chce być częścią życia swojego dziecka. Jej obecność nie jest ograniczona do trudnych momentów. Ona pragnie być naszą towarzyszką w całej podróży życia. Często pytamy się, jak możemy odpowiedzieć na to pukanie Matki Bożej do naszego serca. Odpowiedź jest prostsza niż myślimy. Wystarczy po prostu otworzyć drzwi. Nie musimy być przygotowani, nie musimy mieć pięknie posprzątanego domu naszego serca. Ona wchodzi do nas takimi, jakimi jesteśmy i pomaga nam w porządkowaniu tego, co wymaga naprawy. Tak jak dobra matka nie odmawia wejścia do domu dziecka, bo jest nieporządek, tak Matka Boża nie odmawia nam swojej obecności z powodu naszych niedoskonałości. Jednym z najpiękniejszych aspektów macierzyńskiej miłości Maryi jest to, że ona nigdy nie przestaje wierzyć w nas. Nawet gdy my sami tracimy wiarę w siebie, gdy czujemy się bezwartościowi, gdy wydaje nam się, że popełniliśmy zbyt wiele błędów, ona nadal widzi w nas to, co najlepsze. Ona wie, kim jesteśmy w oczach Boga i nieprzerwanie pracuje nad tym, abyśmy i my to zobaczyli. Jej miłość jest cierpliwa, łagodna, ale jednocześnie pełna determinacji w pomaganiu nam w stawaniu się lepszymi ludźmi. Matka Boża uczy nas również tego, jak ważne jest zawierzenie. Gdy powiedziała, niech mi się stanie według słowa Twego, nie wiedziała dokładnie, co przyniesie przyszłość. Nie wiedziała o bólu, jaki będzie musiała znieść, patrząc na cierpienie swojego syna. Ale zaufała Bogu, że nawet jeśli nie rozumie wszystkiego, On poprowadzi ją dobrą drogą. To zawierzenie nie było aktem jednokratowym, ale codziennym wyborem zaufania Bogu, nawet gdy okoliczności wydawały się niezrozumiałe. Gdy zastanawiamy się nad tym, jak wprowadzić obecność Matki Bożej do naszego codziennego życia, nie musimy szukać skomplikowanych rozwiązań. Możemy zacząć od prostych gestów, porannej modlitwy, w której powierzamy jej nadchodzący dzień, wieczornego dziękczynienia za otrzymane łaski, krótkiej myśli o niej w ciągu dnia. Matka Boża nie wymaga od nas wielkich czynów, ale małych aktów miłości i zaufania, które stopniowo przemieniają nasze serce. Ważne jest również to, abyśmy pamiętali, że Matka Boża prowadzi nas zawsze do Jezusa. Ona nie chce być celem naszej duchowej podróży, ale przewodniczką, która prowadzi nas do jej Syna. Jak powiedziała sługom w Kanie, zróbcie wszystko, co wam powie. Jan dwa pięć. Te słowa są skierowane również do nas. Matka Boża wskazuje nam na Jezusa i zachęca do słuchania Jego słów, do naśladowania Jego przykładu, do przyjęcia Jego miłości.
Teraz, gdy zbliżamy się do końca naszej wspólnej refleksji, chciałbym zaprosić każdego z Was do odmówienia modlitwy Zdrowaś Maryjo. Niech te słowa, które chrześcijanie odmawiają od wieków, staną się mostem między waszym sercem a sercem naszej niebieskiej Matki. Zdrowaś Maryjo, laski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Proszę Was, abyście wzmocnili tę modlitwę, napisując ją w komentarzach i wizualizując w swoim sercu wszystkie błogosławieństwa i prośby, które chcecie złożyć w tym miesiącu lipcu. Dziękuję Wam wszystkim za poświęcony czas i za otwarte serca. Jeśli czujecie, że te słowa dotknęły waszego serca, jeśli macie potrzebę podzielenia się swoimi przemyśleniami, zapraszam do pozostawiania komentarzy. Każdy z Was ma swoją unikalną historię i doświadczenie z Bogiem, które może być błogosławieństwem dla innych. Jeśli ten film był dla Was pomocny, proszę o pozostawienie lajka i zasubskrybowanie kanału Świątynia Światła. Na ekranie pojawia się teraz kolejny film, który pomoże Wam kontynuować otrzymywanie błogosławieństw i modlitw. Niech Matka Boża błogosławi Was i Waszych bliskich i niech zawsze słyszycie jej delikatne pukanie do drzwi Waszego serca. Amen.